Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Jutro jest 11 listopada, święto niepodległości. I zobaczcie, zostały wywieszone polskie biało-czerwone flagi. Zobaczcie, drodzy widzowie, polska flaga biało-czerwona. Idziemy dalej i mamy kolejną flagę biało-czerwoną. Jutro jest święto niepodległości. Zapraszam Was, drodzy widzowie, na wieczorny spacer w tą Wigilię Święta Niepodległości. Zobaczcie, drodzy widzowie, flaga biało-czerwona. A my idziemy dalej zobaczyć, co nas dzisiaj spotka. Jutro jest 11 listopada, święto niepodległości i zobaczcie, piękne polskie flagi zostały wywieszone. Zapraszam Was na spacer wieczorny, drodzy widzowie, ten dzisiejszy dzień. Pozdrawiam Was, biało-czerwone flagi, tuż przed świętem niepodległości. Zapraszam Was. Biało-czerwone flagi. Naprawdę to jest wspaniałe, że już przed dniem 11 listopada, czyli 10 listopada, są flagi wywieszone, piękne flagi polskie. Drodzy widzowie, zobaczcie, piękna polska flaga. Pozdrawiam Was, bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu, i zapraszam na nasz dzisiejszy spacer. Zobaczymy, co uda nam się zobaczyć. Jest ciemno, ale zobaczymy. Zapraszam. Spacerujemy po ciemku, ale drodzy widzowie, zobaczcie, tutaj maszyna została budowlana. Zobaczcie, pięknie to wygląda. Tu jest toj toj i maszyna. Już ciemno jest. Samochody wjeżdżają. Tutaj jest zamknięte, tutaj jest otwarte, a my idziemy dalej. Uber przywiózł kogoś, a my idziemy dalej zobaczyć, co uda nam się spotkać po ciemku. A tutaj mamy, drodzy widzowie, chatę polską.
Bloki po ciemku. Idziemy zobaczyć dalej. Spacer wieczorny. Tak naprawdę to jeszcze nie jest wieczór, drodzy widzowie, bo jeszcze nie ma szóstej, albo dochodzi szósta. Czy tak naprawdę popołudnie się kończy i zaczyna się wieczór. Sklepy jeszcze otwarte, a my idziemy dalej zobaczyć, co uda nam się spotkać. Tutaj, drodzy widzowie, mamy kolejne zamknięte miejsce, ulica Galileusza. Koniec, parking. Nie możemy przejść, bo oni sobie tutaj zamknęli i musimy iść tędy. Rower przejeżdża, my pójdziemy sobie tędy. Samochód jedzie, przepuścimy go i pójdziemy tędy. Ciemno, nie mam żadnej latarki. Idziemy dalej. Idziemy, drodzy widzowie, teraz zobaczyć do kościoła. A tutaj zobaczcie, ktoś zostawił wózek ze sklepu. Nie widać go. Pójdziemy zobaczyć, co słychać w kościele. Idziemy, drodzy widzowie, teraz tutaj piękno, dużo liści. Idziemy zobaczyć, co słychać w kościele. Samochody jeżdżą, ciemno. A my idziemy, drodzy widzowie, zobaczyć, co słychać w kościele. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Pełno liści, zobaczcie, to jest niesamowite. Pełno liści, chociaż ciemno. Pełno liści. Jesień, koniec jesieni, zima się zbliża. Wchodzimy, drodzy widzowie, do kościoła. Tutaj mamy grób księdza proboszcza Czesława Ksonia. Zobaczcie, jak pięknie to zostało zrobione. Naprawdę świecą się znicze. Na jego grobie kwiaty. Flagi są wywieszone, chociaż zaczepione. Zobaczcie, flagi polskie. Zobaczcie, drodzy widzowie. Polska biało-czerwona flaga. Biało-czerwona. Nie ma Nie ma wiatru, ale zobaczcie. Polska wspaniała biało-czerwona flaga. Tu jest biało-niebieska flaga Niepokalanej. Idziemy zobaczyć, co dalej nam się uda zobaczyć. Tu jest ten grób księdza proboszcza. Idziemy do kościoła, drodzy widzowie.
Z czystego serca miłujmy się nawzajem. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz
Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela. Niech ustaną wszystkie gniewy i spory, a pośrodku nas niech będzie Chrystus. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Składając dary, prosimy Cię, Boże, oświecaj łaskawie swój Kościół, aby Twój lud wszędzie czynił postępy, a jego pasterze przez Ciebie kierowani Tobie się podobali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
Drodzy widzowie, idziemy dalej. Zobaczyliśmy, co słychać w kościele. Chłodno i zimno. Dobrze, że nie ma jeszcze mrozów, ale dziękuję Wam, że na tym krótkim wieczornym spacerze byliście ze mną. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Cieszę się, że jesteście. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.